Na moją i ustąpi panu miejsce.
To ja...
Na środek przechodzimy, bo tu mamy nasz mikrofon.
To pani musi przejść na prawą flankę, jeżeli ja pierwszy mówię.
Serdecznie witamy na konferencji prasowej Konfederacji Korony Polskiej. Ja się nazywam Marta Czech. Obok mnie dziś dwóch zacnych prezesów. Pan prezes Grzegorz Braun, pan prezes Janusz Korwin-Mikke. Szanowni Państwo, dzisiaj rano w Radiu Z pan prezydent z kolei Andrzej Duda zapewniał nas o potrzebie międzynarodowego śledztwa w sprawie, uwaga, wyborów w Gruzji, zanim zostaną podjęte jakiekolwiek działania przez polityków europejskich. Ciekawe, że ani pan prezydent Andrzej Duda, ani nikt z rządzących w Polsce nie miał takiego pomysłu, jeśli chodzi o międzynarodowe śledztwo w sprawie zbrodni w Buczy, a wyników takiego śledztwa nie znamy. Nie wiemy, czy w ogóle takowe było. Nie znamy ustaleń, nie znamy dokładnych kosztów, jakie poniosła Polska z tytułu wojny na Ukrainie, nie znamy szczegółowej liczby ofiar itd., itd. A każdy, kto ośmieli się zadawać te pytania, zamiast otrzymywać konkretne dane, analizy, fakty, jest tutaj odsądzany od czci i wiary. Drodzy Państwo, no my tych pytań prawdy nie boimy się zadawać, nie boimy się o to pytać, dlatego dziś organizujemy tę konferencję. Jeszcze raz zadamy to pytanie, gdzie jest międzynarodowe śledztwo w sprawie zbrodni w Buczy. A teraz oddaję głos panu prezesowi Januszowi Korwin-Mikkemu.
Dziękuję. Proszę Państwa, po zajęciu Buczy przez wojska ukraińskie, oczywiście, jak wszyscy wierzyłem, że Rosjanie, wycofując się, wymordowali nieszczęsnych Ukraińców. Niestety następnie z każdym tygodniem narastały wątpliwości. Już po 2 miesiącach byłem na 80% przekonany, że to wcale nie Rosjanie, a po 3 miesiącach już byłem przekonany w 100%, robiąc bardzo dokładne, bardzo dokładne śledztwo. Otóż, proszę Państwa, zacznijmy od dalekiej historii. W 1945 roku wyzwolono Francję i wtedy Maquis, czyli partyzanci francuscy, wymordowali 9 tysięcy kolaborantów, czyli ludzi, którzy zgodzili się współpracować z hitlerowskimi okupantami Francji. I dokładnie to samo nastąpiło w Buczy. Na moim Facebooku jest bardzo dokładna informacja, tłumaczenie, dlaczego tak jest. Powiem tylko dwa ciekawe fakty, bo nie chcę robić tutaj seminarium, prawda? Natomiast bardzo ciekawe fakty. Przede wszystkim biegał wtedy po internecie zdjęcie lekarza, bardzo widać porządnego człowieka, z podpisem: on popierał Rosjan, a mimo to i tak Rosjanie go zamordowali. Oczywiście nie zamordowali go Rosjanie, tylko zamordowali go Ukraińcy, którzy mordowali kolaborantów. Nawiasem mówiąc, te mordy na kolaborantach były skuteczne. Państwo zauważyli, Że jak na przykład Rosjanie oddali Chersoń czy inne tereny, to nikt tam się nie godził już kolaborować z Rosjanami, bo wszyscy wiedzieli, co ich czeka, jeżeli zgodzą się objąć stanowiska w rosyjskiej administracji. I druga bardzo ciekawa uwaga. Otóż już w rok czy dwa, kiedy miała być powołana ta komisja, która nigdy tak naprawdę nie została powołana, żadna międzynarodowa, oczywiście była konferencja zrobiona z Amerykanów, Anglików, prawda, i Ukraińców, no to jest jasne, prawda, ale mówię międzynarodowa komisja. Otóż odezwało się CNN i do spółki z kilkoma amerykańskimi stacjami zrobiło własne śledztwo. Zaczęło od tego, że ponieważ nie ma dowodu na to, kto zamordował w Buczy, to myśmy zrobili własne śledztwo. I jako dowód pokazali zdarzenia o 2 miesiące wcześniejsze z okazji, kiedy Rosja zajmowała Buczę, a nie później. To pokazuje dobitnie, że nie ma żadnych dowodów i te dowody są fałszowane. Ale my się domagamy po prostu zrobienia śledztwa.
Szczęść Boże i wieczny odpoczynek ofiarom wszystkich zbrodni wojennych, które są popełniane na różnych frontach. Dziś mówimy o zbrodni w Buczy, ponieważ premier Słowacji, pan Robert Fico, publicznie stwierdził, że nie ma dowodów, które pozwoliłyby kogokolwiek skazać lege artis w procesie sądowym. Otóż nie uważam pana premiera Fico ani za człowieka niedoinformowanego, jest to bądź co bądź premier państwa, i nie uważam go za człowieka nierozważnego. Jeśli takie rzeczy mówi, warto brać je pod uwagę. I dlatego wraz z panem prezesem Korwinem, który tylekroć został publicznie odsądzony od czci i wiary, spostponowany właśnie za to, że starał się rozumować, poszukiwać faktów, analizować fakty, wraz z panem prezesem Korwinem upominamy się o międzynarodowe śledztwo w sprawie tej zbrodni. Dlaczego akurat ta zbrodnia powinna być dogłębnie, rozlegle przebadana, wyjaśniona, sprawcy zidentyfikowani i ukarani? No, co do moralnego wymiaru nikt nie będzie miał wątpliwości. Ale jest też wymiar polityczny. Ta zbrodnia posłużyła jako pałka w walce o to, by wojna na Ukrainie trwała w nieskończoność. 2,5 roku temu ta zbrodnia, odmieniana przez wszystkie przypadki w mediach na całym świecie, służyła jako pretekst, wymówka Uzasadniająca brak realnych poszukiwań jakiegokolwiek rozwiązania pokojowego. Przypomnijmy, że to rozwiązanie pokojowe właśnie wtedy było już gotowe. Właśnie wtedy, w roku 22, w pierwszych miesiącach, w pierwszych kilkunastu tygodniach tej wojny wypracowano, i to na piśmie, porozumienie rozejmowe, pokojowe i zostało ono skasowane jednym aktem. Był to przylot ówczesnego premiera Wielkiej Brytanii do Kijowa, niezapowiedziana gospodarska wizyta, interwencja. I właśnie zbrodnia w Buczy na ustach funkcjonariuszy frontów ideologicznych całego świata, ta zbrodnia służyła jako wymówka, pretekst, uzasadnienie kontynuowania tej wojny aż do zwycięstwa Ukrainy w obliczu tak niesłychanej, wołającej o pomstę do nieba i międzynarodowe trybunały zbrodni. Otóż my też, szanowni państwo, nic innego nie robimy, tylko dopominamy się międzynarodowych trybunałów. My się dopominamy Międzynarodowej Komisji. Wiem, że to źle zabrzmi i znowu zostanie być może nasza konferencja zredukowana ad Hitlerum, ale trzeba powiedzieć, że Józef Goebbels i Henryk Himmler wywiązali się ze swoich obowiązków jako sprawujący jurysdykcję na terenach okupowanych lepiej w przypadku Katynia niż pan Zełenski w przypadku Buczy. Niemcy zwozili tam całymi wagonami świadków, notabene wszelkich narodowości, z wszystkich kontynentów, mieli pod dostatkiem jeńców wojennych, także Anglosasów, Amerykanów, Anglików. Po wojnie wiadomo, że bycie świadkiem zbrodni katyńskiej kosztowało wielu życie, ale prawdy nie dawało się już zagrzebać. Otóż tu, w tym przypadku, w Buczy, urządzono tylko bardzo rozbudowany spektakl propagandowy, natomiast nie przeprowadzono żadnych badań ani medycznych, ani analiz prawnych i o te analizy i te badania my się dopominamy. Pan prezes Korwin.
Ja jeszcze może dodam, 2,5 roku temu poprosiłem ambasadę Ukrainy, żeby dała po prostu zestaw po nazwiskach ludzi pomordowanych w Buczy i funkcje, jakie pełnili w aparacie okupacyjnym, jak Rosjanie zajęli okolice Buczy. Do tej pory odpowiedzi od ambasady Ukrainy nie dostałem.
No niewątpliwie na liście świadków na jednym z czołowych miejsc byłby mer, burmistrz, nie wiem jakiej tam rangi, ojciec miasta Bucza, który bezpośrednio po zajęciu miasta przez wojska lojalne wobec Kijowa.
Nic nie mówił o żadnych mordach.
Nie mówił o żadnych zbrodniach, a wręcz przeciwnie, taki dał dość pogodny w wymowie komunikat. Należałoby go zapytać, co takiego zmieniło się na przestrzeni tych kilku dni między wygłoszeniem przezeń tego pierwszego optymistycznego komunikatu, a rozgłoszeniem na cały świat przez Kijów i stolice w pierwszej kolejności anglosaskie, także przez Warszawę, jak się okazuje, niesprawdzonej, nieuprawnionej, niezweryfikowanej wersji. Zapraszamy i będziemy zapraszać także pana premiera Fico do tego, żeby uczestniczył w tych działaniach, które wreszcie doprowadziłyby do powołania takich międzynarodowej komisji. Pan prezes pytał tu w Warszawie, ja pytać będę tam, w Brukseli i w Strasburgu. Już pytałem, gdzie jest niezależne, międzynarodowe, eksperckie śledztwo w sprawie zbrodni w Buczy, bo przecież zbrodnia jest faktem, bo przecież widzieliśmy nieboszczyków, widzieliśmy ciała porozrzucane gdzieś tam w pejzażu miasta Buczy i my w odróżnieniu od funkcjonariuszy frontu ideologicznego, którzy naskakiwali na przykład na pana prezesa Korwina, my nie zapominamy o tej sprawie i my chcemy wiedzieć, jaka jest lista ofiar, jaka jest lista sprawców i jaki jest harmonogram działań śledczych i wymiaru sprawiedliwości. Dziękujemy za uwagę. Czy są pytania? Nie widzę, nie słyszę. Wszystkiego dobrego.